Zamek Kirkora. Balladyna. Kirkot. Kostryn. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów. I być jak ludzie, którym z nieba spadło ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, wie- nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to. Cicho. Mur powtarza. O, gdyby nie to. Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Rycerze zbrojni czekają pod bramą. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga, przysiągłem święcie taić cel wyprawy. Odjeżdżasz. Ach, ja nieszczęsna. Na Boga, nie płacz najmilsza, bo ci będzie łzawy. Głos odpowiadał nierycerskim echem. Ani mnie trzymaj przymileń uśmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem z krągłego obrońcu czarów nie rzuca. Niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe bluszcze. Gdzie jedziesz? Mężu, ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysiągłem. Bogdaj ogień gromu. Bóg rzucał tobie przed konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony. Piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Za trzy dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył, ile w dniu godzin, ile chwil w godzinach? Niechaj wie człowiek, że Bóg pożyczył mu życia na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Lecz ty winien żonie pozostać z żoną.
Nic mnie nie zatrzyma. Muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania daje się oczyma, a biedne usta, tak jak prześliwe jaskółki, muszą w lot białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może jeszcze śpi. Pożegnaj staruszkę, nie mogę czekać. W skarbcu masz pieniążki. Szafuj i baw się. Daj mi czoło białe. Czoło należy do mnie. Rozwiąż tą ca- czoło całe, rozwiąż tą wstążkę. Mężu, uczyniłam ślub. Ślub po siostrze. Tak, lecz kiedy powrócę, to wiedz się z Bogiem. Ale mi się wyłam z takiego ślubu. Tak, bo się pokłócę z tobą, kochanko. I to nie na żarty. Bądź zdrowa. Chamy na koń. Niechaj warty czuwają w zamku. Wspominaj mnie. Mężu! Odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężu, ty mi powiadasz. Oto mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie. Lecz jeśli znajdzie grób, tak się uśmiechał, jakby chciał mówić, przywiozę ją tobie, a zdejmiesz wstążkę, jak przywiozę. Fragmenty sceny drugiej, aktu trzeciego, Jul- Balladyny Juliusza Słowackiego czytała Milena Gil.